Dzisiaj pokażę Wam, jak szybciutko zmierzyć rozmiar bazy w toperze, a także jak mierzyć długość włosa w pojedynczym toperze. Zapraszam. Będzie nam potrzebny oczywiście centymetr do tego mierzenia w dzisiejszym filmie, dlatego bo centymetr jest elastyczny i po prostu będzie łatwiej to zmierzyć. Pokażę Wam dzisiaj dwa topery, Perfect Skin i Daniela. I na tych dwóch toperach Wam pokażę, jak to można wszystko zmierzyć. Tak jak już mówiłam w poprzednich filmach, zawsze zaczynamy wybór topera każdego od rozmiaru bazy. My Wam to pomożemy dobrać, jeśli nie wiecie. I co to jest ta baza w tych centymetrach? Bo bardzo często pojawia się to pytanie o rozmiar bazy i długość włosów. No więc sobie biorę mój metr, który jak widzicie jest elastyczny. To nie tak jak linijka jest twarde, którym by było trudno zmierzyć, szczególnie przy dużych toperach, gdzie baza jest profilowana. I mierzę sobie. No więc rozmiar bazy to jest w centymetrach długość i szerokość bazy, czyli tego, do czego doczepione są włosy, że są wczepione lub wszyte włosy. Czyli widzę tutaj, mierzę sobie ten rozmiar bazy i widzimy dokładnie tutaj, ile ta baza ma na długość i na szerokość. I to jest właśnie ten rozmiar bazy. To jest toper Perfect Skin, który Wam tutaj w tym dzisiejszym filmie pokazuję. Podlinkuję te topery tutaj też na końcu filmu. Tutaj druga baza, toper Daniela i też tutaj mierzę długość i szerokość. I to jest pierwsza, najważniejsza rzecz przy doborze każdego topera, dlatego, bo Wasze ubytki muszą być całkowicie pokryte tą bazą. Tam baza musi wszystko zakrywać i jeszcze wystawać kawałeczek za, żeby ten toper się miał na czym trzymać, żeby przypiąć go do zdrowych włosów gęstych, gdzie jeszcze są. Najpierw pokażę Wam, jak się nie mierzy długości włosów, czyli tak tego nie robimy, czyli bierzemy przypadkowo i mierzymy coś takiego, bo zawsze wtedy wyjdzie Wam 10-12 cm więcej, tak się tego nie mierzy. Tak samo tak, nie, tak się nie mierzy absolutnie włosów nigdy. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić prawidłowo. Ok, biorę mój sobie centymetr i zawsze na tej stronie, czyli od góry, tutaj mam akurat ten toper Daniela, tu jest taki czubek na górze i ten toper ma grzywkę, czyli wiadomo, że grzywka, tu gdzie to będzie zawsze troszkę krótsza, a tutaj będzie około 30 cm, włosy około 30 cm. To nie znaczy, że każdy dokładnie włos będzie miał 30 cm, ale mniej więcej to między 28 a 35 może być długość poszczególnych włosów, ponieważ to jest robione ręcznie, więc nie jest możliwością, żeby każdy włos był identycznej długości. Jeżeli takiego potrzebujecie, kupcie dłuższy i możecie sobie to podciąć u fryzjera. Różnica jest też, że tutaj jest przedziałek równy w tym toperze, w tym Perfect Skin, a tam jest czubek, czyli tak to też mierzymy.
Czyli widzicie, jeszcze o jednej rzeczy powiem ważnej. Są topery, które mają tak jakby równo wyznaczony przedziałek, albo coś w rodzaju przedziałka, tak jak ten Perfect Skin, albo taki czubek, tak jak ten toper Daniela. Czubek, czyli taka kropeczka, czyli nie ma żadnego przedziałka tutaj. I zawsze mierzymy tutaj od tego czubka albo od przedziałka. Zawsze tak mierzymy długość włosów. Czyli jeszcze raz to Wam dobrze pokażę. Czyli przykładam centymetr dokładnie tutaj i widzę, dokąd te włosy sięgają, ile one mają centymetrów. I właśnie pamiętajcie o tym, że najważniejsze jest, że te włosy, tak jak na przykład piszę toper 30 centymetrów, niektóre włosy mogą mieć 28, niektóre 32, 33, to nie będzie każdy włos tej samej identycznej długości. I jedyna możliwość, żeby mieć włosy tej samej identycznej długości, to jest kupić dłuższy toper i sobie to samemu ściąć. Natomiast gotowego takiego nie znajdziecie. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że był przydatny. Zapraszam do naszego sklepu www.mymesisfabrykawlosa.pl, gdzie znajdziecie szeroki wybór toperów. Można zamawiać tylko telefonicznie po mini konsultacji. Także zapoznajcie się z cenami, zadzwońcie do nas. Jeśli dasz łapkę w górę, będzie mi bardzo miło i subskrybuj nasz kanał. Dziękuję.